Cały serwer jest.
Dobra, strzelaj. O fuck.
Dobra.
Dobra, strzelaj, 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 strzelaj.
To jest. O,
Ej, jakaś menda tu przyszła. Do naszej bazy.
Halo, kogo dostał?
Ej, ktoś przyszedł jeszcze?
Jakaś menda w bazie. Dobra, to jego już z kosy. Co to za serwisant?
Wyjebali drzwi, szefie.
No. <laughs>
Tak dobrą pizzę mamy.
Typie. Okradli nas właśnie.
Macie taką dobrą firmę, że walą do was
Nie wiem.
Kurwa.
drzwiami i oknami.
Zamknij ryj, ty szefie. Idź tam obsługiwać, bo ja tu... Kurwa.
Ty, bo zrobię z ciebie hawajską na grubym.
<laughs>
Kurwa.
O kurde, taki, że...
Mata!
O ty!
Mata!
Nie!
Hawajska na górze.
<laughs> Dobra, dobra.
Średnia hawajska.
Ja tam do pieca go wrzucamy, okej?
Ja.
Tak.
Ale nagraj to.
Ja to nagrywam.
On to jest. No właśnie, dobra.
Oj, dobra, dawaj, no.
Opa.
O.
Ej, ej, wyjmij mnie!
Dobra, słuchaj tam.
Odstrzelę.
Musimy... Żadnej broni w lokalu. Patrz, już nam drzwi wyjebali, bo ktoś łączy.
Dobrze, dobrze.
Z bani, z bani, z bani, z bani.
A to uznawam jako broń, a to uznawam jako broń?
No, to nie, to nie.
<laughs> No i nie, tak, dobra.
To jest do tuczenia ciasta.
Dobrze, dobrze.
Ej, rozjebie
Tego chcę?
Słuchaj.
ci łeb. Czaisz, kurwa?
Ej, mamy kolejne składniki na ciasto. Daj 5
Kurwa,
Boże.
gwiazdek, 5 gwiazdek musisz dać.
jak wstanę, to ci przepierdolę. Dobra, idę, idę.
O, witam, witam, witam.
Słuchaj, Mako, pomóż, bo ten, pojedź mnie, bo nie
Ja.
<laughs> Mogę go wyjaśnić.
wiem. Jestem szefem. A ty won z pizzerii.
Coś ty powiedział?
O, dobrze, wchodzimy.
Drzwi wyjebał.
No kurwa, no wszystkie drzwi.
Kurwa.
<laughs> Jaki moment. Klucza zapomniałem.
Słuchaj, panie, ja cię już zwolniłem.
Nie, nie.
Tak jak powiedziałem.
Za co?
Śmietnika, do śmietnika.
Za co niby?
Nie, po prostu wyjazd stąd. I nie próbuj tu wrócić, bo zadzwonię po policję.
No, wrócę tam, kurwa, żebyś wiedział.
Patrz.
Maty, pierdolone, zdrajcy.
Już wraca. Już wraca.
O. O kurwa. Ej, no ja nie... Zagazuj go, weźcie go, zagazujcie.
Mam go, mam go, mam go! Padł.
Dawaj pizzę, kurwa. Ale czekaj, wie pan, gdzie gaz jest? O ja z wymachu jest.
Tak, w tym piecu, w tym piecu.
Gdzie jest mój gaz, kurwa? Ach, kurwa. Ła, kurwa. Ja pierdolę. Gdzie jest mój gaz, kurwa?
O.
Na pewno nie tu, mówiłem, zwolniłem cię już. Raz, drugi raz, trzeci raz chciałeś, ale się spaliłeś w piecu i cię nie przyjąłem.
O, Kisiel, pomóż mi, kurwa. My z jednego...
Kisiel, nie słuchaj go, to jest manor.
Zapraszamy, on z wakacji wrócił, z
On jest chory psychicznie.
Ja pierdolę!
wakacji. O!
Kurwa!
<laughs> I uciekł.
<laughs> Co za chuje?
<laughs> Dres osiedlowy.
Przyszedł dresik, skopał go i poszedł.
No właśnie, ubezpieczenie poproszę.
No to z bankomatu sobie pobierz.
Zapraszam, zapraszam.
O fuck!
Czyżby ktoś tam zdechł?
Ano.
Won mi z lokalu! Gaz potraktowałem. A what się zaczyna.
Kluczem go! Ej, dwóch tutaj jest!
O!
Ej, upadłem.
Dobra.
Dobra, musimy znaleźć broń i odbić nasz lokal.
Tyś tu taki mały.